Top dog, bite them all, yeah, I'm burning it up. D P G C, you should be turning it up. C P T, L B C, yeah, we hooking back up. And when they
Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Paradise, a to kolejny odcinek z moich starych filmów, już odcinek trzeci na trzy tego, tej specjalnej serii na dwa tysiące subskrypcji. I dzisiaj mam dla was dwa filmy, jeden taki krótszy, e, ponieważ no nie miałem więcej filmów starych do udostępnienia na kanale. E, Pierwszym fragmentem, który wam puszczę, który dzisiaj zobaczycie, jest to FIFA czternaście Ultimate Team, już odcinek piąty. I w tym odcinku, on poleci jako pierwszy w tym fragmencie, możecie zauważyć, że byłem wtedy takim śmieszkiem, że takie żarty robiłem, no nie tyle co robiłem, ale starałem mówić tak w miarę dowcipnie, nie za bardzo mi to wychodziło, no sami zresztą zobaczcie, no a później jeszcze zobaczycie fajną bramkę, którą strzeliłem w FIFA czternaście i też ją miałem w prywatnym, no w, miałem wrzucony taki filmik oznaczony jako prywatny na moim kanale, no i mogę wam to pokazać, no naprawdę bramka była całkiem fajna, więc pokażę wam te filmy jeden po drugim. No ja się z wami żegnam, już tylko zostawiam was z tymi urywkami. Trzymajcie się, na razie i cześć.
Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Paradise. E, witam was w kolejnym odcinku z Ultimate Teama. E, mam taki dziwny głos, ponieważ ogólnie jest godzina dwudziesta druga. E, jest czwartek, jutro idę do szkoły, więc muszę to kręcić na szybko, ponieważ chcę się wyspać przed, e, no przed szkołą, bo później mi jest trudno po prostu wstać. Wiecie, w ogóle dziecko jest po wieczorynce, to też dziwnie jakoś tak, że już nie śpię. Już wieczorynka się skończyła, no i powinienem już leżeć w łóżku, ale dobra, mniejsza. Ehm, tak, postanowiłem nagrać odcinek z Ultimate Teama, ponieważ na weekend wyjeżdżam, więc weekend nie będzie odcinków. I ogólnie w tym odcinku porozmawiamy sobie o tym, dlaczego na moim kanale nie ma tak często tych odcinków, jak tego byście chcieli, czyli na przykład codziennie, co, co dwa dni. Dlaczego to wam mogę teraz już powiedzieć, żeby później nie zajmować czasu w meczu, ponieważ po prostu mam teraz strasznie obłożony nauką, skończył się pierwszy semestr, ja mam ferie niestety, jestem w tym mm, województwie, któremu przypadły ferie akurat y, ostatnie, no i niestety muszę czekać aż do siedemnastego lutego y, na ferie, więc y, no trochę sobie poczekam jeszcze na ferie. Ogólnie mam szkołę i to jest główną przyczyną, że muszę się uczyć. No ale teraz się będę starał, żeby te odcinki też były częściej, tak bardziej na bieżąco. E, Ogólnie mam straszne problemy z Frapsem przy nagrywaniu, e, ponieważ strasznie gubię F P S-y. Fraps ma też to do, do siebie, że po prostu zabiera te F P S-y z gier.
E, tutaj widzicie moje składy, słabo Bundesliga, bo w tej Bundeslidze zbieram na Gundogana, bo grałem nim, jest super, ekstra, pro, mega, elo. Yy, więc będę chciał go kupić, ale dwadzieścia ileś tam tysięcy, około trzydziestu muszę mieć, więc trochę sobie nazbieram. Yy, mam już sześć tysięcy, ogólnie byłem w trzeciej lidze, a spadłem, a nie nagrałem tego wszystkiego, bo ostatni odcinek z Ultimate Teama był bardzo dawno, a ja gram też często, yy, głównie w, właśnie w futa. Tutaj jest mój skład, właśnie tak się zmieniło B P L. Trochę straciłem na tym Crash Markecie, bo tam niepotrzebnie zacząłem handlować i też trochę mnie zaskoczyły ceny, jak później szybko to zeszło. No ale mniejsza, tak wygląda mój skład, nawet spoko, jest bardzo spoko. Mój ulubiony zawodnik z tego składu to Nasri. Najlepiej mi się nim gra. No i Sturridge i Jovetic też fajne. Ta trójka ogólnie na ataku to moi ulubioni. Dobra, teraz bo chcę kartę plus dziesięć do wszystkiego dać jakiemuś zawodnikowi. I chyba dam ją Sturridge'owi. Niby Jovetic jest lepszy, ale chcę ją dać Sturridge'owi, bo chcę mieć takiego szybkiego. Wow, dziewięćdziesiąt dziewięć tempa, dziewięćdziesiąt trzy driblingu, osiemdziesiąt główek, osiemdziesiąt siedem strzałów. Wow. Dobra, jest w piątej lidze, mam cztery punkty, po dwóch meczach mam jeden remis, jedno zwycięstwo i błagam cię, Fraps, utrzymaj te F P S-y i proszę, nie zabieraj mi, bo już szukam tych pomocy, jak to sobie ustawić tego Frapsa, żeby po prostu on nie zabierał tych F P S-ów. Wow, ładny ten. Ładny herb, gdyby jeszcze on zechciał grać. Ten gościu. Jak jestem w grze w menu, jest wszystko ok. Jakiś idiota. Eee, później jak wchodzę w grę, jak na przykład jestem tu w menu, jest wszystko ok, zaczynam grać mecz. To jest tragedia. Wow. I to nie może być wina mojego komputera, bo jak próbowałem nagrywać actionem, tak testowo po prostu. Oj shit. Wziąłem gościa, który ma headset. A ja nie będę chciał go słuchać. Najwyżej się ściszy trochę Fifie. Fifie. Fifę. Wow, ale ma skład. Ozil, Cavani, Suarez, hybryda. Niepełne zgranie. Cavani nie wiem, nawet chyba Cavani nie ma pełnego zgrania. Błagam cię, gościu, wyłącz mikrofon. Błagam, Fraps też. No na razie spoko, ale to się gdzieś w połowie meczu. I właśnie jak mówiłem, że to jest wina na pewno nie mojego komputera. Komputer mam nowy, więc to nie może być wina mojego komputera.
Jebany. Sru. Czemu tylko jedna powtórka?